Ze zdumieniem patrzyła na swą zerwaną miłość. Najpiękniejszy kawałek jej życia, który odchodził powoli i na zawsze. Przyszłość jej nie interesowała. Pragnęła wieczności, umrzeć. Postanowiła umrzeć. Ale jak umrzeć pośród tłumu uczniów w małym górskim hotelu, gdzie się jest bez przerwy na oczach wszystkich? Wyjść z hotelu, pójść daleko, bardzo daleko w góry i gdzieś z dala od dróg położyć się w śniegu i zasnąć. Śmierć przyjdzie we śnie. Śmierć zmrożona, śmierć łagodna, bezbolesna. Trzeba będzie wytrzymać tylko krótką chwilę zimna. Później nadchodzi dzień, który wybrała. Wychodzi z hotelu, wspina się ścieżką błyszczącą od śniegu i wkrótce dochodzi na szczyt. Niebo ponad nią jest niebieskie. Dużo rozsłonecznionych, złoconych chmur zeszło niżej i niczym wielka korona osiadła na szerokim kręgu gór. Jest pięknie, jest urzekająco pięknie. Siada pod świerkiem, otwiera torbę i wyjmuje lusterko. Jest to małe, okrągłe lusterko, trzyma je przed twarzą i się w nie wpatruje. Jest piękna. Jest bardzo piękna i nie chce porzucić tego piękna, nie chce go utracić, chce zabrać je ze sobą. Ach, jest już zmęczona, tak zmęczona, lecz choć zmęczona, zachwyca się swym pięknem, gdyż jest ono tym, co ma na świecie najdroższego. Zalewa ją ogromna litość dla jej piękna, którego wkrótce nie będzie. Litość dla świata, którego też nie będzie, który już nie istnieje, który jest już niedostępny, gdyż sen przyszedł. Zabiera ją. Ulatuje wraz z nią wysoko, bardzo wysoko, w tę ogromną, oślepiającą jasność. Niebo niebieskie, świetliście niebieskie.
Niebo nagle stało się czarne, a ona rozciągnięta na ziemi stała się na nowo ciężką, ciemną materią. Część jej ciała trzęsła się z zimna, druga nic nie czuła. To ją przeraziło. Nieprzytomna, drżąca odszukała drogę. W hotelu wezwano karetkę, która ją zabrała. Podczas kolejnych dni w szpitalnym łóżku jej palce, jej uszy, jej nos przeraźliwie ją bolały. Lekarze ją uspokoili. Lecz pielęgniarka opowiedziała jej skwapliwie o wszystkich możliwych skutkach odmrożenia. Może się skończyć na amputacji palców. Przejęta grozą wyobraziła sobie siekierę. Siekierę i chirurga, siekierę rzeźniczą. Wyobraziła sobie swoją rękę bez palców i palce złożone obok niej na stole operacyjnym. Wieczorem na kolację podano mięso. Nie mogła jeść. Palce powracały boleśnie do życia, lecz prawe ucho zrobiło się czarne. Stary chirurg, smutny, współczujący, przysiadł na łóżku, by obwieścić amputację. Krzyczała. Jej prawe ucho, jej ucho, Boże mój, krzyczała. Jej twarz, jej piękna twarz z uciętym uchem. Och, jakże wszystko to się potoczyło zupełnie inaczej, niż chciała. Będzie teraz szła ku śmierci. Ku swej prawdziwej śmierci. Podległej i trywialnej śmierci ze starości.